Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym Was zapoznać z ustawieniami zegarka Casio G-Shock DW-B5600 opartego o moduł 3509. Przypomnę, że numer modułu jest to ta wartość w ramce z tyłu na dekielku zegarka, jak również na metce. Przyjrzyjmy się. Obok napisu Casio mamy taką rameczkę i tu między napisem Casio a nazwą modelu DWB5600 mamy właśnie oznaczenie 3509 i to samo oznaczenie mamy na pudełku oraz na metce, która przychodzi razem z zegarkiem. Właśnie to jest ta wartość w rameczce. Przypomnę również, że oryginalne instrukcje w języku angielskim, jak również kilku innych, niestety nie w polskim, możecie sobie bezpłatnie pobrać ze strony support.casio.com. Potem należy wybrać zegarki ręczne i dalej w takiej ramce wpisać właśnie numer modułu, który Was interesuje i wyskoczy Wam instrukcja albo w PDF-ie, albo w nowszych zegarkach również w wersji HTML do bieżącego przeglądania. No ale ja postaram się Wam tutaj przybliżyć ustawienie tego zegarka tak, żebyście nie musieli w ogóle korzystać z papierowej czy PDF-owej instrukcji obsługi. Aby przejść do ustawień zegarka, najpierw musimy upewnić się, że zegarek znajduje się w trybu timekeepingu, czyli w trybie wskazywania bieżącego czasu. Mówi nam o tym chociażby to, że tutaj w lewym górnym rogu jest oznaczenie dnia tygodnia, ale załóżmy, że on jest totalnie przestawiony i tu na przykład dzień tygodnia jest w innym języku, bo tu jest taka możliwość, że możemy dni tygodnia ustawić w innym języku, więc nie wiemy w ogóle, w jakim trybie się znajdujemy. Ok, zrozumiała sprawa. Dlatego, żeby przejść do trybu timekeepingu, czyli trybu wskazywania bieżącego czasu w naszej strefie czasowej, przytrzymujemy przez około sekundę przycisk Mode, czyli lewy dolny i aż do podwójnego piknięcia, jeśli oczywiście dźwięk przycisku nie jest wyciszony, czyli nie świeci się nam ikonka mute, bo wtedy po prostu musimy tylko przez sekundę przytrzymać i poczekać, co się stanie. Zatem my czekamy do piknięcia. O. I jak widzimy, znajdowaliśmy się w trybie timekeepingu, ponieważ na ekranie nic się nie zmieniło, ale gdybyśmy byli, załóżmy, w trybie czasu światowego, który no, może być mylący, bo na przykład te literki WT może, nie wiem, ktoś może skojarzyć, że to jest wtorek na przykład, to wtedy przytrzymując jeszcze raz przez sekundkę, o, już jesteśmy w trybie timekeepingu. I gdy już w tym trybie timekeepingu znajdujemy się, przytrzymujemy przez około 3 sekundy przycisk Adjust, czyli lewy górny, aż przestanie nam migać napis Hold. Ok, jest. Pierwsze, co nam się wyświetla, to lokalna strefa czasowa, która jest właściwa dla naszej lokalizacji. Jeżeli znajdujecie się w Polsce, lokalną strefą czasową dla Was w tym zegarku będzie Paryż. Aby do tego przejść, używamy prawych przycisków i w tym momencie, gdy idziemy w tą stronę, idziemy na stronę wschodnią, natomiast z Tokio nam jest bliżej oczywiście w stronę zachodnią do Paryża, więc idziemy prawym górnym przyciskiem i czekamy, aż się nam pojawi tutaj par. Jeszcze, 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 jeszcze. O, teraz jest. A za daleko. O, czyli teraz jeden w prawo dolny i mamy strefę Paryż. To jest nasza strefa czasowa. Najważniejsze ustawienie. Drugie ważne ustawienie, przycisk Mode, to jest DST, czyli Daylight Saving Time. Daylight Saving Time jest to nic innego jak czas letni albo oszczędzanie światła w czasie letnim. O tak, Daylight Saving to chodzi o oszczędzanie światła.
I w tym przypadku jest on ustawiony na auto. I o ile teraz jest to dla nas właściwe ustawienie, o tyle za 3 lata, kiedy podobno ma już być zniesiona zmiana czasu z letniego na zimowy i na odwrót, będzie już wtedy nieaktualne. Natomiast teraz jest jeszcze aktualne, więc zostawiamy na auto. A gdy zostanie zniesiona ta funkcja, znaczy ten sposób pomiaru czasu, wówczas ustawimy sobie po prostu DST na off i przez cały rok będzie to aktywne. I wtedy po prostu, ale to jest tylko w ustawieniach, tego nie widzimy potem już. Wtedy ten znacznik w ogóle DST nie będzie nam się wyświetlał. Natomiast gdy zostawimy na przykład DST na on, czyli cały czas ustawienia czasu będą jakby letnie, no to wtedy będzie nam wyświetlał się znacznik DST, ale tak zazwyczaj chyba nie jest nigdzie. To jest albo jest zmiana czasu, czyli wtedy ustawiamy na auto, albo po prostu jest czas standard, czyli nie DST, czyli DST jest off. Ok, czyli my zostawiamy sobie na razie na auto i przechodzimy przyciskiem mod dalej. I teraz to, co musimy zrobić, to już ustawić sekundę. I do tego potrzebujemy wzorcowego czasu. Dzisiaj za wzorcowy czas posłuży nam zegarek pod tytułem GMW B5000 GD-1. Jak się mu przyjrzymy, w tym momencie widzimy, że nad dniem tygodnia Sunday wyświetlony jest znacznik RCVD, to znaczy, że zegarek w ciągu ostatnich 6 godzin, a nawet krócej, bo nie całkiem niedawno go synchronizowałem, synchronizował się albo z nadajnikiem, w tym przypadku akurat Multiband 6, bo ja mam go rozparowanego z telefonem, albo właśnie z telefonem. Natomiast ja nie mam go sparowanego, więc ja przynajmniej o tym wiem, że synchronizował się z nadajnikiem z Berlina. Zatem my sobie go tutaj odkładamy i musimy zresetować sekundnik tutaj prawym dolnym przyciskiem w momencie, gdy tutaj na tym wyświetlaczu pojawią się zera. Mam nadzieję, że uda mi się to w tej formie zrobić, tak jak teraz widzicie, przytrzymując zegarek w ten sposób. Dobra, jest. I popatrzmy. Teraz jak on jeszcze miga, tego dokładnie nie widać, więc przechodzimy sobie do następnego modu i teraz możemy porównać. Zobaczmy. Jak widzimy, spóźniłem się ułamek sekundy, ale to oczywiście jest kwestia wypracowania tego momentu, w którym trzeba nacisnąć prawy dolny przycisk, ponieważ w każdym zegarku jest to troszeczkę inaczej. Czasem trzeba przycisnąć tuż przed przejściem 59 na 0, czasem już w połowie 59 sekundy na zegarku wzorcowym trzeba nacisnąć, żeby potem one równo się uruchamiały, zwłaszcza takie zegarka wskazówkowych. A czasem, tak jak w tym przypadku, jest tak, że trzeba chyba równiusieńko ustawić, a ja troszeczkę za wcześnie chyba to zrobiłem. Nie, za późno to zrobiłem, bo ten zegarek się późni. Także trzeba wyczuć ten moment, czasem wymaga to kilku ustawień, ale to każdy sobie może to we własnym zakresie wypracować, chyba że dla Was ułamek sekundy nie jest istotny, więc to w ogóle się tym nie przejmujecie. Ok, teraz przeszliśmy do ustawienia godzin. Jak widzimy, oprócz dziewiątki miga nam również literka P. P oznacza, że to jest czas PM, czyli popołudniowy, bo jak widzimy, on jest w formacie 12-godzinnym. Co oczywiście zmienimy sobie dopiero za chwilę. W tym momencie, jako że to jest 21, a my mamy na wzorcu godzinę 17, to musimy jakby powrócić sobie najpierw do wartości 5, czy przepraszam, nie tym, tylko tym. Prawy górny przycisk do wartości 5 wracamy.
Ma być 5:43, czyli de facto 17. W tym momencie przechodzimy dalej i ustawiamy minuty. Minuty w tym momencie mamy tu 43, tu mamy 50, więc zwiększamy sobie wartość o 7, przytrzymując prawy dolny przycisk. Jest. Przejechaliśmy za daleko, więc cofamy się prawym górnym i mamy 5:50. Jest ok. Na razie się wszystko zgadza. Przechodzimy modem dalej i teraz ustawiamy rok. Rok, jak wiemy, mamy w tym momencie 2022. Dziś jest 6 listopada. Tu zobaczcie, że format daty jest dzień, miesiąc. No to warto zwrócić uwagę przy ustawieniu. Więc teraz ustawiamy rok 2022, zwiększając wartość. No, przejechaliśmy z daleko, więc musimy zmniejszyć. Idziemy dalej. No i teraz tu akurat nie mamy wątpliwości, co jest miesiącem, a co dniem, ponieważ wartość 20 nigdy nie odpowiada miesiącom, więc wiemy, że po lewej stronie miga nam miesiąc. Ale również, gdyby one były zamienione już wcześniej wartościami, to wtedy najpierw migałby nam miesiąc, a potem dzień, więc gdyby on był po prawej stronie, migałby po prawej stronie. Więc zawsze jest kolejność taka rok, miesiąc i dzień, a nie odwrotnie. Więc ustawiamy miesiąc na 11, prawy dolny klawisz. I dzisiaj mamy dzień 6, czyli tutaj zmniejszamy sobie, przechodzimy modem do dnia i zmniejszamy sobie jeszcze raz, za słabo. I zmniejszamy sobie wartość z 20 na 6. Przytrzymujemy. 7 i jeszcze raz 6. Ok, zgadza się. Przechodzimy dalej i teraz właśnie możemy ustawić sobie format godziny, czyli z 12-godzinnego prawym dolnym klawiszem przechodzimy na 24-godzinny. I tak możemy sobie naprzemiennie 12, 24, 12, 24. My oczywiście zostawiamy sobie wartość 24, bo taki format jest najwygodniejszy w Polsce. I przyciskiem Mode przechodzimy dalej. I teraz właśnie doszliśmy do formatu wyświetlenia daty. Domyślnie w zegarku jest ustawione MDD, czyli miesiąc, dzień. Natomiast my w Polsce raczej używamy formatu dzień, miesiąc, rok, więc ustawiamy sobie prawym dolnym klawiszem DDM. Czyli właśnie będzie dzień, miesiąc, czyli dokładnie tak jak tutaj. W ten sposób. 6, 11 będzie, a nie 11, 6. Przechodzimy dalej. Mode i mamy kolejne ustawienie. I tutaj zobaczcie język. I się zastanawiacie może, co to jest. Język dotyczy formatu wyświetlania dnia, nazwy dnia tygodnia. Mamy 6 języków do wyboru. Mamy język angielski, mamy język hiszpański, idziemy dalej. No co jest? Francuski, za słabo naciskam, niemiecki, włoski i rosyjski. My zostawiamy sobie oczywiście na angielskim, chyba że wy wolicie inne, zostawicie na inne. Jest 6 języków do wyboru i nie można ich zmieniać ani dodawać. Przechodzimy przyciskiem Mode dalej. Kolejną wartością będzie key. Key i taka nutka. Oznacza to nic innego jak dźwięk przycisków. I w momencie, gdy mamy tą key i nutkę wyświetloną, to po prostu dźwięk przycisków jest aktywny. Natomiast gdy sobie zdezaktywujemy go prawym dolnym przyciskiem, dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, wyświetla się napis tutaj mute, czyli wyciszenie, a drugi to jest właśnie piktogram przy napisie mute. My jednak chcemy mieć dźwięki przycisku, ponieważ one pomagają w użytkowaniu zegarka, więc zostawiamy sobie key i wtedy ten piktogram przy mute nam znika. Kolejne naciśnięcie przycisku Mode powoduje przejście do ustawienia długości podświetlenia, to o czym wspominałem Wam w poprzednim filmie. I mamy napis Light.
oraz wartość 1. I tu możemy sobie zmieniać tą wartość prawym dolnym klawiszem między dwoma wartościami 3 i 1. 3 to są 3 sekundy czasu podświetlenia, a 1 to jest 1,5 sekundy czasu podświetlenia. Ja uważam, że 3 sekundy jest odpowiedniejsze, więc lepiej można odczytać wartości, więc zostawiamy sobie wartość 3. Kolejne ustawienie to będzie RCVD off jest tutaj. I zobaczcie, że tego nie da się zmienić. Ja naciskam prawy dolny klawisz, nic się nie dzieje. Już mówię dlaczego. RCVD jest to automatyczny odbiór sygnału ze źródła, a źródłem w przypadku tego zegarka jest sparowany smartfon. I ta funkcja pojawia się jako aktywna dopiero wówczas, gdy zegarek sparujemy ze smartfonem. Jako że ten zegarek jeszcze nie był parowany ze smartfonem w ogóle, a dopiero będzie to robione w kolejnym filmie, na który Was zapraszam, gdzie szczegółowo mówię o aplikacji Casio Watches w połączeniu z tym zegarkiem, to dopiero wtedy ta funkcja będzie istotna. I ona jest istotna dlaczego? Ponieważ załóżmy, że gdzieś lecimy z tym zegarkiem na ręku samolotem, albo na przykład wchodzimy do jakiejś placówki medycznej, gdzie jest zabronione używanie jakichkolwiek emiterów fal radiowych, czyli na przykład telefonów komórkowych, właśnie zegarków z Bluetoothem, słuchawek bezprzewodowych i tak dalej, bo mogą zakłócać na przykład pracę urządzeń medycznych. Wówczas musimy wejść właśnie w menu i przestawić RCVD z on na off. Wtedy mamy pewność, że zegarek nie będzie próbował nam się łączyć automatycznie ze smartfonem, niezależnie od tego, czy on jest wyłączony, czy nie, bo próbował będzie, gdy jest na on, a gdy jest na off, nie będzie. Także wtedy, tylko w takich przypadkach przełączamy się na off, albo w przypadku, gdy po prostu nie chcemy w ogóle parować urządzenia naszego zegarka ze smartfonem. W pozostałych przypadkach raczej zostawiłbym to na on, żeby zegarek zawsze zbierał sobie bieżący czas ze smartfona, który łączy się z internetem i ma czas wzorcowy. Także przeszliśmy sobie przez wszystkie ustawienia. Gdybyśmy czegoś zapomnieli albo chcieli jeszcze raz zmienić, możemy jeszcze raz sobie przejść tutaj po kolei, czyli mieliśmy przed chwilą strefę czasową, teraz mamy DST na auto, teraz mamy reset sekund, teraz ustawiamy wartość godzin, teraz ustawiamy wartość minut, ustawiamy wartość roku. Widzicie, teraz zaczął nam od razu po prawej stronie miesiąc migać, a nie po lewej, bo jest ustawiamy rok, miesiąc i potem dopiero będzie dzień, czyli po kolei od największej do najmniejszych wartości. Następnie mamy tryb 24-godzinny albo 12-godzinny. Następnie mamy format daty dzień, miesiąc albo miesiąc, dzień. Następnie mamy język wyświetlania dnia tygodnia. Następnie mamy dźwięk przycisków włączony lub wyłączony, w tym przypadku włączony. Następnie mamy długość podświetlenia, w tym przypadku 3 sekundy, to dłuższe. I odbieranie sygnału z kompatybilnego smartfona jest wyłączone. Natomiast gdy sparujemy zegarek ze smartfonem, automatycznie to ustawienie przełączy się na on, czyli na włączone. Jeżeli przeszliśmy przez wszystkie ustawienia, możemy zrobić dwie rzeczy. Albo zatwierdzić krótkim naciśnięciem przycisku Adjust ustawienia, albo tak jak ja teraz zrobię, przytrzymać przez jedną sekundę przycisk Mode i też przejdziemy do czasu bieżącego. I w tym momencie, jak sobie porównamy już zegarki, Jakby wyznacznikiem prawidłowości ustawień, zwłaszcza daty, jest dzień tygodnia. Ponieważ dnia tygodnia, jak widzieliście, nie ustawiliśmy, ustawiliśmy tylko datę. Jeżeli jest to wszystko ustawione prawidłowo, to wtedy dzień tygodnia jest oczywiście zgodny. Dzisiaj, jak widzimy, mamy niedzielę, godzina 17:56, więc tutaj te ustawienia nam się udało przeprowadzić prawidłowo i wszystko jest ok. Mam nadzieję, że filmik okazał się dla Was pomocny. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Miło będzie mi czasem przeczytać ciepłe słowa o mojej pracy, jeżeli filmik Wam się podobał. Zostawcie mi jakiś komentarz pod filmem. Zapraszam również do dyskusji w komentarzach i do przejrzenia mojego kanału, gdzie znajdziecie już przeszło 300 filmów o różnego rodzaju zegarkach Casio, w szczególności G-Shockach, ale są też ProTreki, są Baby G, jest jeden Oceanus, jest parę Edifice'ów już. Także myślę, że jest co oglądać, a jeśli Wam się spodoba, zapraszam do subskrypcji. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.